Co za kolejny piękny poranek. Ach, wczoraj wieczorem jak Zbychu wrócił z roboty, to wpadł do mnie dać pieniądze za sianko. Gulfiku, niedługo cię umyję, ale teraz są ważniejsze rzeczy. Jak tam moje piękne panie, jedzcie, jedzcie, musicie rosnąć w masę. No nic, czas znów wsiąść w Ursusa i lecimy w pole. Ach, ten dźwięk nigdy mi się nie przejdzie. Podczepiam kultywator i czas ogarnąć pole pod lasem. Co by nie mówić, to zarobiłem za to siano naprawdę dobre pieniądze, obym tak zawsze zarabiał. Nie powiem, ale potrzebowałem takiego zastrzyku pieniędzy, aby móc działać dalej. Lewo, prawo i lecimy. O, dziękuję Staszku za puszczenie mnie pierwszego, ale nie jestem demonem prędkości, więc trochę będę się wlekł. Już prawie jestem, mam nadzieję, że dostanę w następnym sezonie te pole po prawej w dzierżawę. Ło, jakie dziury, zaraz wystrzelą mnie w pizdu. Witaj moje poletko, zaraz cię uprawię, hehe. Łogień w szopie.
No dalej, dalej dajesz Ursusiku. Ech, oby Władek został szybko naprawiony, bo mam tam radyjko i zawsze można było posłuchać sobie muzyczki. O tyle dobrze, że mam więcej pieniążków na koncie i będzie odpicowany, że talal. Muszę niedługo pozbierać z pól kamienie, bo znów będzie mi chrupało w headerze od kombajnu.
Dobra, mam skończone to pole, czas pojechać na jedną z moich dzierżaw. Kurwa. Czas przygotować kolejne pole pod siewy. Jeruna, jakie te pola są górkowate, ciężko ma ten ciągnik z nimi, ja mu gasa ten nic. Jak dobrze, że po orce pozbierałem wszystkie kamienie, od razu pole wygląda lepiej, a do tego żadna maszyna nie ucierpi przez nie. Kurde, musiałbym jeszcze pojechać po paliwo, lepiej żebym kupił je kiedy jest jeszcze tanie. Najlepiej wezmę kanistry oraz beczki z paliwa, muszę mieć dobre zapasy tego ekskluzywnego towaru, hehe.